Tak więc dzień dobry, ja jestem Kuba z drużyny AngryFish. Dzisiaj wybrałem się na ryby, ale to wybrałem się nie na żadne zawody, nie na żaden sportowy trening, jak to przeważnie miałem w zwyczaju, tylko na szybkie ryby, jak najmniej sprzętu. Sami widzieliście. Jak najmniej sprzętu. No to chodzi mi o to, żeby zabrać się na raz, tak żeby nie biegać kilka razy do auta, tak żeby nie zabierać ze sobą układu transportowego, tak, tylko żeby wziąć to, co najpotrzebniejsze pod rękę i pojechać na ryby. No i tak, zabrałem się siata, mała półka boczna, torba z akcesoriami, tam wędki, poręczny fotel. Nawet wędki do nęcenia nie brałem, żeby nie brać za dużo klamotów, ale to nie jest potrzebne. Gdzie się znajdujemy? A jesteśmy na jeziorze gdzieś w Wielkopolsce. Jaki jest dzisiaj cel? No cel jest taki, żeby cokolwiek połapać. Ostatnimi czasy to jezioro nie obdarowuje zbyt dużymi rybami i zbyt dużą ich ilością. Przeważnie jak tu byłem kilka razy, to zdarzało się o takie dłoniaczki łowić, nic więcej. No. O ile w zeszłym roku miałem dużo szczęścia na tym jeziorze i połapałem sporo fajnych ryb i karasi i linów i czasem się karp zdarzył i sandacze wchodziły na federa. Tak w tym roku jest totalna nędza, nie wiem co się dzieje. No ale nic, spróbujemy dzisiaj coś łowić. Gdzie będę łowił? Nie wiem, czy to zobaczycie. Około 15-20 metrów od brzegu, no bliżej 15 jak 20. Mam kapelusze. Tam sobie podam z 10 małych kulek. Tam takich, o, jak jajeczko z ręki. Z uboga ilość towaru. Znaczy się dużo gliny będzie, mniej zanęty, a łowił będę na czystą zanętę. W to pójdzie posiekany czerwony kukurydza, biały robak. Dzisiaj łowimy prosto. Nie mam żadnego jokersa, ochotki i tak dalej, i tak dalej. Będziemy sobie radzić tym, co jest pod ręką. No dobra. Zrobimy towar na pierwsze nęcenie. Zaraz wam pokażę co i jak.
Kuwetka do pierwszego nęcenia. Damy sobie raz, dwa i trzy pudełka gliny. Do tego damy jedno pudełko zanęty. Jak widzieliście, dzisiaj zanętę użyłem taką trochę dla mnie nietypową, bo zamiast słodkiej mieszanki zabrałem sobie mieszankę seria Gold od Caldorado PS. To jest słodko-rybna właśnie mieszanka. To się fajnie sprawdza na metodzie, a czy na klasyku, kurczę, nie wiem. No pierwszy raz będę na to łowił i albo się wtopię porządnie, albo coś tam na to połowię. To wszystko pokroimy nożyczkami. Tutaj się nie ma co bać, bo te pudełka są odporne na to, także są twardziele, można w nich kroić. Trochę białych. O. Albo ryby będą jeść to, co im ja podam, albo będą jadły piach. No chyba moim zdaniem to, co im tutaj daję, jest lepsze. Łowisko wstępnie zanęcone. Idę sobie umyć ręce, bo trochę brudne. Rozwijam wędkę. Mniej więcej wiem, w które miejsce mam rzucać, więc nie będę się nawet klipsował. Mam taki punkt orientacyjny, kapelusz, obok niego metr. Także nawet jakbym musiał rozklipsować, to i tak trafię w to miejsce. Widzimy się za chwilę. Dobra, łowię na wędkę 3-metrową. ProMethod Feeder, możecie ją znać z innych filmów, czy to od Maćka, czy to pierwszy mój film, też tą wędką łowiłem. Zestaw najprostszy z najprostszych. 20-gramowy koszyczek, skrętka, 50-centymetrowy przypon i haczyk nieco większy niż zwykle, bo 14 z grubego drutu. A czemu taki duży haczyk i taki duży drut? No bo będę łowił głównie na czerwonego robaka, na kukurydzę i na grubego białego robaka. Liczę tutaj na... Właśnie chcę wyselekcjonować te większe ryby. Czy mi się uda? Nie wiem. Może być tak, że albo coś złowię, albo będę łowił fajnie, albo mogę nie złowić kompletnie nic. Co będzie, zobaczymy. Zaczniemy od trzech grubych białych robaków. Dwa czerwone i jeden biały. Fajna kanapeczka. Zobaczymy.
Zatapiamy żyłkę, tudzież plecionkę. Ostatnio łowię na plecionkę. Nauczyłem, o, już są pierwsze wskazania. Nie wiem, czy to widać. Jako podpórkę używam siatkę i swoją nogę. O, pierwsze wskazania. Pierwsza ryba. Niezbyt duża. Ukleja. Po 4 uklejach stwierdziłem, że towar chyba jednak trochę za luźny i trzeba by domoczyć. To fajny patent jest, nie? Jak macie ukleje w łowisku i nie chcecie ich łowić, wystarczy domoczyć towar, żeby on nie smużył podczas spadania. Dodamy trochę wody, żeby towar był bardziej tęgi, bardziej klejący, żeby w całości mi opadł na dno i po drodze nie smużył. No, jest ładniejsza rybka, nie jest to ukleja. Mamy, o, krąpika. O, taki bąbel. Myślę, że taki trochę w połowie się liczy, bo złowiłem go za kapotę. Nieco bardziej sensowna ryba. O, taki leszczyk. No to tak, ryba się już wkręciła. Uklei się jakby pozbyłem, dając wody do tej zanęty. O właśnie, jest ryba. Jakie ryby łowię? No takie dosyć przyjemne już bym powiedział. Około 100 gramów, 80-100 gramów. No, tutaj właśnie ryba słuszniejszych rozmiarów. Fajnie chodzi. No, coś ładniejszego. Zdecydowanie. Nie, jednak nie. Nieduży leszczu. Zapięty za kapotę, ale już taki fajniejszy. Takie małe szkraby brać.
No to jesteśmy po pierwszej godzinie łowienia. Co mogę powiedzieć? Dużych ryb jak nie było, tak nie ma. Tam kilka takich po 100 gram wleciało. A teraz no w zasadzie rzucam. Czekam 2 minuty, może nawet nie. I od razu są wskazania brania. Trzeba się fajnie wstrzelić w tempo, jak ona ugina, bo inaczej to no wypluwają, no. Smakują, cyckają tego robala, ale żeby jakieś porządne ugięcie to nie. No i raczej ryby drobne. No. Rzuciłem, żyłka zatopiona i już mam wskazania, że jest branie. To ile? 30 sekund? 15, 20 może od wrzucenia. Gdy łowimy na plecionkę, ważne jest, że po zarzuceniu szczytówkę wkładać od razu do wody i delikatnie sobie podciągamy, wówczas ona to nie najszybciej moim zdaniem. Jeśli mamy szczytówkę wysoko, to plecionka układa się na wodzie, plecionka gorzej tonie jak żyłka, więc musimy sobie pomóc. O, proszę bardzo. Nie odkładam nawet wędki na siatkę. O, płoteczkę. Tej wielkości ryba bierze. Łowię już z 1,5 do 2 godzin. Cały czas tłuką o takie leszczuchy w granicach 150 gram. O, takie bąble małe. Mam już tego kilkanaście sztuk, ale się zapiął. Co mogę powiedzieć? No, drobnego leszcza się dzisiaj nałowiłem. Łowię jeszcze może z pół godziny, 40 minut. Towar mi się kończy i tak. Nie będę już dorabiał więcej świeżego. Pokażę Wam później, jak wygląda mój dzisiejszy urobek z całego dnia. Znaczy się z całego dnia. Z tych 3 godzin. Z tych 3 godzin, które jestem na rybach. No, kolejny leszczyk. Ten chyba największy.
Tak, taki nie jest za duży, ale jak na dzisiaj największy. Fajnie mi się ryba wkręciła, a że towaru już mi trochę jakby przybrakło, to postanowiłem sobie troszeczkę jeszcze dorobić. Dorobię sobie samej zanęty, tam nie wiem, może z pół kilo sypkiego towaru dorobię i to powinno wystarczyć na jeszcze jedną godzinę. O, właśnie mam branie. Spudłowałem. To mi powinno wystarczyć na jedną godzinę jeszcze łowienia. Dzisiaj mieszam sobie Top Golda. To jest Masterfish. Ona jest taka trochę słodkorybna. Myślałem, że to się nie sprawdzi na PZW, ale daje radę, leszczyki w to wchodzą. No i to wymieszam pół na pół z leszczową. To wszystko nieźle daje radę, więc nie narzekam, że postanowiłem te dwa dzisiaj wymieszać. No i w zasadzie tyle, żadnego atraktoru, niczego więcej nie dodaję, tylko te dwie zanęty mieszam pół na pół. One mają trochę pieczywa fluo w sobie i takich grubszych frakcji, także ryba ma w czym żerować. No, teraz na kiju ładniejsza ryba. Nie. Zapięta za grzbiet. Już myślałem, że coś fajniejszego, a jednak nie. Chociaż to taki niemały leszczyk. Tylko że zapięty. No szkoda. O, do domu jak przyjadę, to muszę jakoś to przemycić przed żoną, żeby mnie nie zbuczała, że znowu jej uświniłem spodnie. Dobra, co my tu mamy? Sam dobry towar. Kukurydza, biały robak, cięty gnojak, pinka. Sam gruby, fajny towar. Na robala jak ryby biorą, to aż cały kij wyginą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No więc tak, jest tak fajnie, że zostałem, mimo że skończyła mi się zanęta i teraz łowię bez zanęty. Koszyczek robi mi jedynie za obciążenie, żeby robale tam gdzieś poleciały. A ryby jak brały, tak biorą cały czas. Tak więc podsumowując, dzień wędkarski dobiegł końca. Zaraz wam pokażę, co udało mi się złowić. Dużo drobnej, średniej ryby.
Są mniejsze, większe leszczyki. No właśnie. Coś takiego. To może kilka takich największych ryb. Wszystko przedział do 200 gram, większe nie są. Dobrze, wypuszczamy rybska. No i nic. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Wędkarska Piona. Pa.